Za siedmioma morzami, za siedmioma wyspami. O trzech braciach, co szukali szczęścia. Baśń hinduska. Czyta Beata Joanna Sieniuto. Żyli sobie trzej bracia. Bardzo się wzajem kochali i zawsze mawiali, że staną w potrzebie wszyscy za jednego, jeden za wszystkich. Jeden był kowalem, drugi cieślą, a trzeci drwalem i umiał grać na piszczałce. Pracowali od świtu do nocy, świata Bożego nie widząc, ale żaden szczęścia nie znalazł. Bracia, rzekł najstarszy, popłyńmy na morze hen daleko, aż tam, gdzie na widnokręgu rodzą się błyskawice. Może po drugiej stronie horyzontu czeka nas szczęście, kto wie. Dobrze, zgodzili się bracia. Już dawno myśleliśmy o tym, żeby ruszyć w świat i szukać przygód. Musimy zatem zbudować łódź, rzekł brat najstarszy. Wzięli się ochoczo do roboty, a że złote mieli ręce i pracowite, więc wnet piękna, mocna łódź zakołysała się przy brzegu. O świcie ruszyli bracia na morze. Dwaj wiosłowali, jeden czuwał przy sterze. Płynęli wiele dni i nocy, mijali wyspy i wysepki, a cel wciąż przed nimi daleko. Razu pewnego straszna burza zerwała się na morzu. Oślepiające błyskawice co chwila przeszywały niebo, gromy biły, fale huczały. Spójrzcie, powiedział brat najstarszy, gdzie morze zlewa się z niebem, tam jest siedziba błyskawic. Steruj, bracie, w tamtą stronę. Płynęli przez noc całą do białego rana. W końcu burza ucichła, morze się uspokoiło, niebo pobłękitniało, a błyskawice się skryły za horyzontem. My już chyba nigdy nie dopłyniemy do celu, rzekł najmłodszy z braci, ocierając pot z czoła, bo słońce paliło mocno. Nie wolno nam tracić nadziei, skarcił go najstarszy brat. Zobaczysz, że nasza wytrwałość będzie w końcu nagrodzona. Ziemia, ziemia! Wykrzyknął nagle brat średni i wyciągniętą dłonią wskazywał zamgloną smugę na horyzoncie.
Była to zielona wyspa, tak piękna, że bracia aż krzyknęli z zachwytu. Toż to raj prawdziwy! Wołali. Tyle palm, krzaków betelu, bananowców, drzewek muszkatu i owoców mango, a ile bulw batatów, całe pola kasawy, żyć tu, nie umierać! Wysiedli na ląd, rozglądają się wokół zachwyceni, gdy nagle doleciały ich uszu jakieś głośne okrzyki, dźwięki bębnów i piszczałek. I po chwili ich oczom ukazał się tłum ludzi odzianych w krótkie spódniczki z palmowych liści. Na ich czele szedł starzec, chudy, pomarszczony, siwiuteńki. Był to wódz plemienia. Witajcie na naszej wyspie, rzekł do braci. A jego poddani zaczęli ich obrzucać kwiatami uplecionymi w wieńce i wziąwszy się za ręce, tańczyć wokół nich taniec radości. Mieszkańcy wyspy ugościli ich czym tylko mieli. Wyprawili ucztę nad ucztami, ale ciągle wśród tańców i zabawy oglądali się ze strachem na boki i strwożeni patrzyli w las otaczający wioskę. Pewnie duchy naszych przodków zesłały was na nasz ratunek, powiedzieli starcy plemienia. A cóż wam zagraża? Zdziwili się bracia. Żyliśmy tu sobie spokojnie i szczęśliwie na naszej wyspie, odpowiedział starzec, ale pewnego dnia wypełzało z dżungli 1000 tysięcy wężów Najanaja. Na łbach miały po dwa jasne kręgi. Syczały groźnie i wiły się po ziemi, otaczając nasze chaty, a potem wyprężyły się, uniosły grzbiety do góry i zaczęły chwiać łbami, plując śmiercionośnym jadem. Odtąd życie na wyspie stało się dla nas udręką. Nie mamy chwili spokojnej. Naja-naja wciskają się wszędzie. Do chat, pod nasze maty, kryją się w wieńcach kwiatów, w koszach z owocami, napadają nasze dzieci, straszą kobiety. Nie ma dnia, by ktoś z nas nie zginął od ich ukąszeń, bo jad tych wężów zabija w ciągu jednej chwili. Najpierw staraliśmy się je przepędzić, potem składaliśmy im ofiary, zostawialiśmy mleko na progu chat, próbowaliśmy je przebłagać modlitwami, prośbami i czarami. Wszystko na próżno.
Nie bójcie się, już my sobie z nimi poradzimy, powiedzieli bracia i poszli w las. Gdy byli już niedaleko wężowisk, drwal najmłodszy brat wyciągnął swoją piszczałkę i zaczął na niej grać. Na dźwięk piszczałki ze wszystkich nor, jam, szczelin skalnych i kryjówek wypełzły jadowite najanaja i prężąc swoje gibkie ciała, kiwały płaskimi łbami w takt melodii. Wtedy najmłodszy z braci, nie przerywając ni na moment swej gry, zaczął wolniutko, krok za krokiem, posuwać się w stronę morskiego wybrzeża. Za nim pełzło jak żywa wstęga 1000 tysięcy wężów. Najstarszy brat i średni pobiegli przodem i odwiązawszy z lin łódź, czekali na najmłodszego. Gdy tylko wskoczył do łodzi, szybko odbili od brzegu. Dźwięki piszczałki rozchodziły się echem po falach, najanaja zasłuchane stanęły rzędem nad wodą, a potem skoczyły w morze i wszystkie się potopiły. Na ten widok mieszkańcy wyspy wydali radosny okrzyk, zaczęli bić w bębny, tańczyć i śpiewać pieśni na cześć swych wybawców. Najstarszego z braci obrali swym królem i wybudowali mu piękną chatę z palmowych liści. I tak żyli bracia w spokoju i dobrobycie, opływali we wszystko. Wyspiarze na wyścigi starali się spełniać każde ich życzenie. Zdawało się, że nic im do szczęścia nie brakuje. Ale bracia coraz częściej patrzyli z tęsknotą na morze i niebo. Ciągnęło ich coś na nową wyprawę, na nieznane przygody, tam, gdzie się rodzi blask błyskawic. Pewnego dnia zerwała się straszna burza. Niebo pokryło się chmurami, pioruny trzaskały, morze ryczało, wichry wyły. Blady strach padł na całą wyspę. Mieszkańcy, drżąc z lęku, pochowali się w chatach, ptaki i zwierzęta umilkły przerażone. Wtedy ozwał się brat najstarszy. Bracia moi, czy nie czas nam ruszyć w dalszą drogę? Mieliśmy dotrzeć do miejsca, gdzie rodzą się błyskawice. Wierzę, że tam czeka na nas szczęście, sława, cudowne przygody. Tu na tej wyspie nic nas już ciekawego nie spotka. Słusznie mówisz, już dawno myśleliśmy o tym, by stąd odpłynąć dalej w świat. Zgodzili się dwaj młodsi bracia. Nazajutrz wszyscy trzej odpłynęli z wyspy, żegnani z żalem przez jej mieszkańców.
Nigdy o was nie zapomnimy. Gdyby nie wy, zginęlibyśmy wszyscy od jadu węży Naja Naja. Wracajcie do nas, będziemy na was czekali. Mówili, znosząc im na łódź owoce i kwiaty. Wiał łagodny wietrzyk i łódź lekko unosiła się na falach. Wkrótce zielona wyspa zniknęła braciom z oczu. Pod wieczór trzeciego dnia wiatr się zmienił. Dmuchał teraz silniej od strony zachodu. Trzej bracia sterowali łodzią na zmianę, ale jeden mówił, żeby płynąć na lewo, drugi chciał skręcić w prawo, a trzeci sądził, że najszybciej dotrą do celu, gdy skierują dziób łodzi wprost przed siebie. Gdy tak radzili, sami nie wiedząc, gdzie szukać miejsca, z którego wytryskują błyskawice, nagle dziwny, błękitny odblask zatańczył na falach, tworząc jakby drgającą, świetlistą drogę. Spójrzcie tam na skraju widnokręgu, gdzie morze zlewa się z niebem, jaśnieje jakiś wielki, płomienisty krąg, zawołał cieśla. Płyńmy tam, bracia! Wzięli się ostro do wioseł i popłynęli w stronę widniejącego na horyzoncie ognia. Co to za dziw! Wykrzyknęli. Z morza wyrasta palma wysoko pod niebo, a z jej korony rozchodzą się na okół złociste promienie. Pewnie tu jest mieszkanie błyskawic, rzekł najmłodszy i mocniej pochwycił wiosła w garście. Podpłynęli pod sam pień samotnej palmy. Łódź otarła się burtą o gładką korę olbrzymiego drzewa. W tej samej chwili morze się wzburzyło, rozwarła się pod nimi wodna przepaść i pochłonęła łódź wraz z żeglarzami. Cudem udało się trzem braciom wypłynąć z bulgoczącej topieli. Ostatkiem sił uchwycili się pnia palmy i z trudem chwytając powietrze, zaczęli się wspinać na wierzchołek drzewa. Ale ręce ich ślizgały się po gładkiej korze. Stopy obsuwały się w dół, co chwila groziło im, że spadną wprost w spienione odmęty. Na szczęście cieśla nigdy nie rozstawał się ze swymi ćwiekami, kowal z młotem, a drwal z toporem. Zaczęli więc wbijać w pień grube ćwieki i w ten sposób udało im się wspiąć aż na sam wierzchołek palmy, który tonął w chmurach. Liście palmy były tak ogromne, że na każdym z nich zmieścić by się mogła cała chata i jeszcze by miejsca zostało na drugą. Bracia w zdziwieniu wielkim stąpali ostrożnie po tych palmowych liściach olbrzymich, kierując się w stronę jaśniejącego w chmurach światła.
Nagle stanęli jak wryci i zasłonili dłońmi olśnione oczy. W samym środku palmowej korony wznosił się pałac strzelisty i lśniący, jakby zbudowany z blasku błyskawicy, a na jego progu stała księżniczka tak cudnej urody, że bladły przy niej gwiazdy na niebie. Odejdźcie stąd, jeśli wam życie miłe, zawołała na widok młodzieńców. Kim jesteś, o jasna? Zapytali bracia. Jestem córką błyskawicy, odpowiedziała nieznajoma, a oto moje towarzyszki, córki chmury i gromu. I dłonią wskazała ukryte wśród obłoków dwie czarowne dziewczęce postacie. Na ich widok braciom żywiej zabiły serca w piersiach. Ale nie czas teraz na rozmowy. Uciekajcie stąd co tchu, nim wróci ptak Garuda. Porwał on nas z domu rodziców i trzyma tu na uwięzi. Gdy zastanie obcych, zabije was i strąci w morze. Jeszcze nikt go nie zwyciężył, żaden człowiek nie postawił tu stopy, a tylko człowiek może nas uwolnić. Nawet nasi rodzice są bezsilni wobec czarodziejskiej mocy ptaka Garudy. Nie boimy się twego Garudy, zawołali bracia. Jeszcze nigdy nie uciekaliśmy przed nikim z ludzi, mielibyśmy się ulęknąć ptaka. Odejdziemy tylko wtedy, gdy tobie i twym towarzyszkom niemiła będzie nasza obecność. A może uda się nam was wyzwolić. Oby słowa twoje się sprawdziły, odpowiedziała córka błyskawicy i wraz z córkami gromu i chmury poprowadziła trzech braci ścieżką wśród liści olbrzymów nad błękitną sadzawkę pełną kwitnących lotosów. Pewnie jesteście głodni i spragnieni, musicie się posilić przed dalszą podróżą, powiedziały i jedna z nich zaczęła rwać naręcza czerwonych i białych kwiatów. Gdy tylko bracia spożyli soczyste kłącza i pożywne ziarna cudownej rośliny, poczuli, że odszedł ich głód, nie pali ich więcej pragnienie i taka moc w nich wstąpiła ogromna, że mogliby góry przenosić. Potrzebne wam będą siły do walki z Garudą, powiedziała córka błyskawicy. Niezadługo powróci i wtedy albo wy go strącicie w morze, albo on was zabije. Nim wypowiedziała te słowa, rozległ się w powietrzu szum skrzydeł, nad głowami braci przeleciał wiatr tak gwałtowny, że chmury i obłoki zaczęły pędzić po niebie, jakby gnane burzą, a ogromne liście palmy drgnęły i zachwiały się pod stopami trzech śmiałków.
To przyleciał ptak Garuda. Skrzydła jego zasłoniły słońce i księżyc, żelazny dziób mógł połknąć wołu, a szpony rozerwałyby lwa. Pień palmy zakołysał się pod jego potężnym ciężarem, jej wierzchołek przechylił się w dół i zwisł tuż nad morzem. Trzej bracia omal nie wpadli w głębinę. Trzymajcie się mocno liści, krzyknęła córka chmury. Wyrwijcie mu pióro z ogona, zawołała córka gromu. Wtedy straci część swej mocy i łatwiej go zwyciężycie. Garuda, ujrzawszy obcych, wydał chrapliwy, dziki krzyk i rzucił się na braci z wściekłością, atakując ich potężnym dziobem i zakrzywionymi szponami. Furkot jego czarnych jak noc skrzydeł zagłuszył szum wichru i huk fal morskich rozszalałych w dole. Najstarszy z braci kowal nie tracił odwagi, lecz stanąwszy na wprost potwornego ptaka zawołał: Bracia, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, naprzód do walki! Zamachnął się młotem na odlew i jak w kowadło uderzył w dziób napastnika, aż dźwiękło żelazo. Garuda zachwiał się pod ciosem, a tymczasem cieśla z najmłodszym bratem usiedli mu na grzbiecie i usiłowali wyrwać pióro z ogona. Ogromny ptak zatrzepotał gwałtownie skrzydłami i uniósł się w górę, chcąc zrzucić ich do morza. Ale oni trzymali się mocno jego łuskowatej jak u gada szyi i nie dali się strącić. Wyrwijmy mu pióro z ogona, ponaglał cieśla. Lecz jak to zrobić? Pióra miał Garuda żelazne, grzbiet twardy jak pancerz. Lecz od czegoż to cieśla ma piłę i hebel? Wnet spiłował brat średni żelazne pióro z ogona Garudy i wraz z najmłodszym zeskoczył z grzbietu potwora. A ptak olbrzym w jednej chwili osłabł, coraz rzadziej bił skrzydłami, głowa mu zwisła, srogie oczy przygasły, aż w końcu runął jak kamień do morza. Zwycięstwo! Krzyknęli bracia z triumfem, a trzy cud dziewice, wdzięczne za swe wyzwolenie, zarzuciły im na szyję wieńce z lotosowych płatków i zaprowadziły braci do pałacu swych rodziców, błyskawicy, chmury i gromu. Ucieszyli się rodzice na widok córek wyzwolonych z mocy złego Garudy i zapytali trzech braci: Czego chcecie, bohaterowie, w nagrodę za swój czyn? Mówcie, jakich żądacie bogactw, jakich królestw? Nie żądamy niczego, odpowiedzieli bracia. Ani bogactwa nie chcemy, ani królestw.
Ale jeśli córki wasze nie pogardzą zwykłymi śmiertelnikami, pragniemy was, o potężni, prosić o ich rękę. Najstarszy z nas pokochał córkę błyskawicy, średni córkę chmury, a najmłodszy córkę gromu. Umilkli bracia i czekali z drżeniem serca na odpowiedź. A wtem na głowę kowala spadł z rąk jego wybranki pęk białych lotosów. Córka chmury deszczem błękitnych płatków obsypała brata średniego. Najmłodszy dostał wieniec purpurowych kwiatów od córki gromu. Wkrótce odbyły się ich zaślubiny, a potem trzy pary opuściły samotną palmę na morzu, wsiadły do łodzi, która na nich czekała, i popłynęły na zieloną wyspę niedawno opuszczoną przez braci. Wylegli mieszkańcy na wybrzeże i z radością witali swych dawnych wyzwolicieli. Odtąd bracia żyli sobie na wyspie wraz ze swymi wybrankami i nic nie zakłócało im szczęścia, które znaleźli na morzu, tam gdzie rodzi się blask błyskawic.